Minecraft, ale nie mogę dotykać koloru czarnego, także zaczynamy. Jak widzicie, no jestem, zaraz wybierzemy sobie na przykład tutaj City. Tylko troszeczkę za dużo może tam koloru czarnego, także muszę uważać. No jak widzicie, zespniłam się koło autobusu, co ma czarne koła. Także lepiej muszę uważać. Chodźmy sobie do środka, czekaj. O, chodźmy do środka, te drzwi są brązowe, tutaj nic się nie stanie. Dobra, muszę patrzeć dokładnie, czy nie ma tego czarnego koloru. Idę sobie. Co my tu mamy? Tu nic nie ma. A co to jest za guzik? Kliknę sobie. Taki dźwięk wydaje. Dobra, chodźmy. Może za kilka dni. Nie. Może. Bo słuchajcie, zmieniłam sobie grę na Minecrafta, bo Roblox mi się na razie znudziło. A mam jeszcze dobrą wiadomość, bo może za kilka dni wrócę do Robloxa i znów będę nagrywała. Dobra. Także wracam do challenge'u. I tutaj. Czekaj, tutaj drugie drzwi zamykam. Tak lepiej. Tutaj, o nie, nie chcę dotknąć czego, że nie chcę, żeby się ten film od razu skończył. Także no sobie Minecrafta gram. O nie, ulica jest czarna, to muszę lepiej uważać. A da się skoczyć na to zielone? Da się. To lepiej. Tak. Gdzie ja poszłam? O nie, jeszcze tutaj jest czarna. No nie, nie. Jak mam teraz stąd pójść? O Jezu. No nie, jeszcze tutaj wpadłam w coś. Czekajcie. Dobra, ja wyszłam już. Dobra, chodźmy więc sobie pójdziemy. Tutaj czekaj, szybko pobiegniemy. Zielony mogę dotykać, bo nie, tylko czarnego nie mogę. Jezu, ulica. Muszę uważać, że to jest. A to jest szare, to mogę dotknąć. Ale ulicy nie mogę takiej po prawej stronie, tak jak widzieliście. Sprawdzimy tutaj, co to jest. Co to jest? Czekajcie, bo już tutaj. Ten. Okej. O, mogę tutaj spaść. To czekaj. Ojej, nie może być czarnego. Dobra. A, tutaj nic nie ma, tylko lawa to jest. Dobra, to chodźmy do góry tutaj. Ej, co ja zrzuciłam jeszcze? Dobra, mam. Dobra, chodźmy na górkę, bo tutaj. Pójdziemy sobie na górę. Następnym razem może sobie taki challenge robię. Co, takie, co moim celem będzie, może będzie żelazo zwykłe. Bo diament to tam nie na razie ciężko zdobnąć. No ale trudno. Dobra, to. No nie, no i przez to jeszcze przegrałam challenge. No nie. No i super. Naprawdę? To czarny tu jest, no nie, no i przegrałam challenge, no nie. Jeszcze przez to przegrałam challenge. Pa, pa.